W tym miesiącu panny będą w szczególności skupione na swoim zdrowiu i poprawie samopoczucia. To dobry czas, aby zadbać o siebie zarówno fizycznie, jak i psychicznie. W sferze zawodowej mogą pojawić się pewne wyzwania, ale dzięki swojej pracowitości panny doskonale sobie poradzą. Finansowo maj powinien być stabilnym miesiącem. Warto jednak zachować ostrożność w wydatkach i dokładnie przemyśleć większe inwestycje czy zakupy. W relacjach panny mogą być bardziej wymagające i krytyczne niż zwykle. Kluczowa będzie tutaj komunikacja. Dla osób, które są w związku, ważne będzie spędzanie czasu razem i dbanie o wzajemne zrozumienie i wsparcie. Dla singli może to być odpowiedni czas, aby otworzyć się na nowe znajomości i możliwości nawiązania głębszych relacji.